Dzień dobry, witam na kanale AntKowiak Boxing Team. Niedziela dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Cóż można powiedzieć, weekend pełen boksu, tak? Zaczynamy od, od gali tymex Boxing Night dziewiętnaście w Radomsku. Zacznę sobie tutaj od, od chłopaka, który debiutował, czyli od Karola Łapawy. Był wystawiony na próbę, miał się sprawdzić, moim zdaniem się sprawdził. Przeciwnik z Ukrainy Władimir Juszyn może nie tyle, że jakiś wybitny, bo, bo w, amatorski, w amatorskim boksie również nie odnosił jakichś większych sukcesów, w przeciwieństwie właśnie do Karola Łapawy, który jest czterokro-, czterokrotnym mistrzem Polski w boksie olimpijskim. Tak tutaj myślę, że może, tak jak wspominałem, nie był jakiś, jakimś wybitnym przeciwnikiem dla, dla Karola Łapawy, ale na pewno był tutaj bardzo, bardzo niewygodnym, tak? Ta, tak jak właśnie tutaj Karol wspominał, że no ciężko było, ciężko było znaleźć sparring partnerów w taki, o takim wzroście jak Ukrainiec. No i właśnie ten, ten wzrost robił różnicę, tak? Jeszcze walka zakontraktowana na cztery rundy. Walka zakontraktowana na cztery rundy i w pierwszej, w pierwszej rundzie ten, ten nieszczęsny, nieszczęsny tutaj knockdown w cudzysłowie, bo, bo naprawdę nie jestem przekonany co do tego, czy, czy tam powinno być liczenie. Moim zdaniem nie, no ale, no ale nie mnie to oceniać, od tego właśnie są y, sędziowie, sędziowie ringowi. Mm, najważniejsze, najważniejsze, że walka wygrana y, po ciężkich, y, po ciężkich trudach, ale wygrana. Też właśnie tutaj komentatorzy wspominali, że pani, pan Jagiełło tutaj właśnie rozmawiał z, też z trenerem Karola Łapawy Tomkiem Dylakiem, którego tutaj pozdrawiam, kolega, kolega z ławki szkolnej, Tomek, cześć, witam. E, e, rozmawiał właśnie z, z Tomkiem Dylakiem i powiedział, że no jeżeli Karol nie będzie sięgał tutaj głowy, głowy przeciwnika, no to po prostu będzie, będzie się przełączał na, na korpus, tak? No i właśnie y, też ciężko było y, przy tym zasięgu Ukraińca też znaleźć tą, tą mocną broń Karola Łapawy, tutaj lewą rękę. No ale koniec końców no, udało się wygrać.
<clears throat> Walka jak najbardziej na plus, bo takie doświadczenia właśnie z tak wymagającymi, z tak niewygodnymi rywalami są jak najbardziej na plus i są jak najbardziej potrzebne. Przechodzimy sobie teraz do walki Damiana Jonaka z Robinsonem, walki remisowej. No i tutaj powiem tak, no według mojej opinii tutaj minimalnie, minimalnie wygrał, wygrał Damian Jonak. Z tego co wiem, to trzecia walka z Robinsonem już jest dogadana. Pierwszą walkę wygrał Robinson. Tutaj też walka była wtedy wyrównana, tak? Walka była wyrównana. Też sam Damian, Damian Jonak mówił, że według jego opinii tą walkę wygrał. Według mojej opinii, no, no walka była wyrównana, tak? No mogła iść w dwie strony, wygrał, wygrał Robinson. Mm, także, także no tutaj no taka jest moja opinia. Yy, nawet przy remisie według mnie też by to nie było krzywdzące, tak jak właśnie, znaczy nie, bo w tej walce to w, moim, w mojej opinii właśnie wygrał Damian Jonak minimalnie, ale wygrał. Choć też nie można tego występu zaliczyć do, do jakichś super wybitnie udanych, tak? No po prostu tutaj minimalnie był lepszy. Też w tej walce często, często wypadały ochraniacze na szczęki, także, także już sędzia miał dawać upomnienia za to. Pięściarze robili sobie takie, takie delikatne przerwy. No ale cóż, no mógł być to wypadek przy pracy, tak, bo wiadomo jak, jak się oddycha w tych szczękach, że też nie jest łatwo. Mógł, mogło to być też po ciosach, ale no ale po prostu interpretacja sędziego była taka, jaka była, więc z tym nie będziemy tutaj, tutaj dyskutować. Przechodzimy do walki, do walki wieczoru tymex Boxing Night dziewiętnaście w Radomsku, czyli Robert Parzęczewski versus, versus Ukrainiec Gołowiaszczenko. No też tutaj no Robert wygrał, Robert Parzęczewski wygrał. Arab też tłumaczył po walce, że, że miał kontuzję, że walczył z bólem. Ja powiem tak, no coś, coś tutaj nie gra u Araba, bo, bo każdy, każdy ostatni występ, mimo, mimo też wygranych, no jest, no jest słaby, trzeba sobie to powiedzieć. E, miejmy nadzieję, że w następnych, w następnych walkach będzie lepiej. Coś tutaj poszło nie tak. Nie wiem, czy to po tym, po tym nokaucie, który dostał od Husinowa, Husinowa, Hudin, Hudinowa. Już zapomniałem, jak ten, ten bokser tam ma, bym musiał sprawdzić, zaraz to sprawdzimy.
Mm-hmm. O ile jest to wpisane w BoxReca, bo wiemy, jak to bywa z tymi galami Chudinow, Czudinow, jakoś tak. Robert Parzęczewski tutaj przegrana, a to nie, bo to jest... No właśnie, nie ma tego, nie ma tego mm, boksera, ale zaraz sobie piszemy. Ski. Hmm. Chudinow, tak, dobrze mówiłem, z Chudinowem. Yy... <clears throat> No, dobrze mówiłem właśnie, nie wiem, czy ten knockout właśnie z Chudinowem nie wpłynął tak na, na Roberta, że, że po prostu musi, musi zacząć boksować inaczej. No ale tutaj, tutaj wyraźnie jest coś, coś nie tak. Sam Robert wspominał, że, że zaczął pracę z psychologiem sportowym, co na pewno, miejmy nadzieję, wpłynie na, na plus i zobaczymy już tego, tego Roberta Parzęczewskiego nie w wersji Araba, a w wersji właśnie y, mister K O. I przechodzimy sobie już do, do wczorajszej y, gali y, Knockout Boxing y, Promotion, Knockout Boxing Night. Y, Rafał Wołczecki y, nokautuje, nokautuje rywala brutalnie. Rozpoczynamy tą, tą galę nokautem Rafała Wołczewskiego. Coś tu jeszcze chciałem sprawdzić odnośnie tej gali, bo coś mi tu nie pasuje. No właśnie, bo ja zapomniałem nazwiska tego, tego tutaj, <laughs> tego, tego przeciwnika Rafała Wołczeckiego i, chcia, i chciałem już, miałem na, koń, na, na początku języka miałem już mówić Lebiedew, a to jest, a ten pięściarz się nazywa Olek Lebedeński i mi się on od wczoraj właśnie, od tej gali właśnie myli z Lebiedewem. Rafał, Rafał Wołczecki zaczyna galę zaczyna galę Knockout Boxing Night.
Mm, momencik, bo coś mi się tu chyba dzieje z programem. Mm. Nie, dobra, dobra. Myślałem, że nie nagrywa, ale nagrywa. Coś mi się tutaj, kurczę, ten... Okej. Okay. Tak jak mówiłem, Rafał Wołczecki wygrywa przez, nauka, przez knockout z Olechem Lebedyńskim. Paweł Stępień versus Argentyńczyk Dawid Perez. Tutaj wydaje mi się, że, że Paweł Stępień do pewnego czasu, do pewnego czasu bawił się z Argentyńczykiem Perezem. Natomiast ten drugi, czyli Perez, tutaj wykazał niezwykły, pokazał, że jest niezwykle twardy, bo przyjmował też mocne ciosy od, od Pawła Stępnia. Też chyba w szóstej rundzie to było, Perez troszeczkę tam zdominował w tej rundzie Pawła Stępnia, już poczuł to i też walka zaczęła być bardzo, bardzo ciekawa. Tutaj, tutaj bezdyskusyjnie wiadomo wygrał Paweł Stępień. No, <clears throat> no robił po prostu co chciał, to był taki, no może nie wyglądało to na spacerek, ale dla mnie się wydaje, że to była jednak, jednak tutaj łatwa przeprawa, łatwa walka dla, dla Pawła, Pawła Stępnia. I tutaj przechodzimy sobie już do kolejnej wal- walki Kamila Szeremety. Swoją drogą pytacie mnie, pytacie mnie, moi drodzy, kiedy będzie wywiad z Kamilem Szeremetą. Miał być, no niestety tutaj muszę powiedzieć, że ten, znaczy ten wywiad będzie, ten wywiad będzie, tylko mm, piszę, piszę też do Kamila, te, czasem te, te wiadomości nie dochodzą. E, niektórzy wiedzą, o czym mówię, niektórzy nie wiedzą, ale to mniejsza z tym. E, wiadomości nie dochodzą tutaj. Teraz, teraz wczoraj miał tą właśnie trudną walkę z Prymichem, czy Prymiszem, w zależności od tego, jak to wymawia nazwisko Francuza. Miał tą walkę właśnie z tym Prymiszem i tutaj też no, będę chciał mu dać odpocząć. Wiadomo, już nie, nie będę dzisiaj ani jutro wypisywał do niego. Także po prostu no tak gdzieś za tydzień może napiszę jeszcze raz, spróbuję się skontaktować jeszcze z Kamilem i zobaczymy, ale na pewno jak już mamy coś tam ustalone, to na pewno coś tam wyjdzie i ten wywiad zrobimy, także już nie mówię kiedy, ale po prostu, po prostu będziemy to robić. Przechodząc właśnie tutaj do walki Kamila Szeremety, tutaj myślę, że te dwie walki z Mungują i, i z Gołowkinem, one, one, one też dały dały o sobie znać w tej walce, tak? Walka z, z Gołowkinem osiemnastego grudnia, później pół roku później walka z Jimmy Mungują, groźnym, groźnym Meksykaninem. No i teraz po trzech, po trzech, po trzech, po sześciu miesiącach, też po pół roku, w ciągu walk, w ciągu roku trzy walki, tak? Teraz z Trimiszem. No i dwie właśnie tutaj, ta pierwsza w dwa tysiące dwudziestym roku w grudniu z Gołowkinem i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym w czerwcu, dziewiętnastego czerwca z Jimmy Mungują, gdzie wskoczył też niespodziewanie za, za Macieja Sulęckiego, który nie dogadał się, nie dogadał się z promotorami tam odnośnie organizacji swoich treningów i swojego występu. Także tutaj szacunek dla, dla Kamila Szeremety, że podjął rękawice. Też słusznie w wywiadzie powiedział, no, że też y, chyba w wywiadzie dla Ring Polska, dla Michała Kopera, mm, powiedział, że no też boksuje dla pieniędzy, bo przecież on też y, w ten sposób zarabia, tak? No i też szacunek, że nie jest to takie udawane, a bo tam pieniądze nieważne, coś tego tutaj wychodzimy, boksujemy i, i robię to z pasji. No z pasji wiadomo też to robisz, ale, ale dla pieniędzy też, tak? Bo, bo nie oszukujmy się, zarabiają na tym mm, godziwe pieniądze, tak? Jak, tak samo jak każdy powinien zarabiać za swoją wykonywaną pracę. Yy, także tutaj szacunek, ale myślę, że tutaj ten, no te, te dwie walki miały, miały wielki wpływ na, na walkę z Trimichem, który ma przecież miał do czasu, do czasu yy, walki z Kamilem dziewięć, dziewięć, dwa do zera. Yy, no, Trymich, jak tutaj teraz tak sobie spoglądam na jego tutaj rywali, no to powiem szczerze, że nie miał jakichś wymagających tutaj rywali. Praktycznie wszyscy, wszyscy nieznani, jacyś mm, jakiś Konstantin Sakara, mm, Gaetan Guerin, to też chyba Francuz tutaj, e, Gary Mohed, e, jakimś takim e, rywalem tutaj poważnym rywalem był e, Rasul Midejew, znaczy poważnym, taki z poważnym rekordem dziewięć jeden dwa. Mm, e, Yassin, nie wiem jak się czyta, Morhane chyba, e, dziesięć jeden rekord. E, no ale to, to, to tak jak mówię, no tutaj rekordy nie walczą, tak?
No i tutaj, tutaj z Kamilem Szeremetą, no powiem tak, no Kamil, Kamil we Francji by, we Francji by tego nie wygrał. Tutaj, tutaj można się całkowicie cieszyć, cieszyć z remisu, ale walka no naprawdę palce lizać, było na co popatrzeć, niezwykła wojna, wymiany ciosów z jednej i z drugiej strony, także no tutaj, tutaj wielkie brawa za takie pojedynki. No ale tak jak mówię, no tutaj Kamil, Kamil Szeremeta powinien takie, takie pojedynki co najmniej zdecydowanie wygrywać, a tutaj przynajmniej mieliśmy, mieliśmy dobrą, dobrą walkę, dobry pojedynek i było na czym zawiesić, yy, było na czym zawiesić oko, tak? Przechodzimy sobie dzisiaj yy, do, do Teofimo Lopeza, do gali dazn, yy, transmitowanej na dazn, yy, Teofimo Lopez versus Kambosos i powiem tak, ja miałem, ja miałem wątpliwości co do tej walki od samego początku. Miałem, miałem wątpliwości, aby sobie tutaj jeszcze włączę. Mhm. Od początku miałem, miałem wątpliwości co do tej, do tej walki, ponieważ no tutaj Kambosos rekord dziewiętnaście, osiemnaście zero jeszcze chyba przed walką. Teraz ma chyba dziewiętnaście zero po tej walce. No to tutaj wydał, ja wiedziałem, ja, ja wiedziałem, że, że to jest twardy zawodnik, tak? Ja wiedziałem, że to jest twardy zawodnik. I tutaj, tutaj wiedziałem, że y, oczywiście stawiałem, tak? Typowałem, że wygra to Teofimo Lopez, tak? Tylko tak jak każdy to mówił, że Teofimo Lopez wygra na punkty, tak mi się, yy, przepraszam, że tak jak każdy mówił, że Teofimo Lopez, yy, że wygra on to na mm, przez knockout, yy, tak ja myślałem, że wygra to yy, na punkty, że nie będzie dla niego to łatwa walka i że Kambosos postawi naprawdę wysoko, postawi swoją poprzeczkę, tak? I tak się właśnie stało tutaj. Od pierwszej rundy nie było kalkulowania, mocne wymiany i ten niespodziewany chyba to był lewy sierp na twarz, który, te, ta kontra, która weszła na twarz Teofimo, Teofimo Lopeza. I sam już napisałem, złapałem się za głowę yy, i po, napisałem na Facebooku, o nie wierzę w to, co widzę.
Czy coś takiego. I tutaj wiedziałem, że to już Kambosos poczuł krew, ale boksował, boksował w tej walce bardzo mądrze, tak? Tutaj też teoretycznie był liczony chyba, był liczony chyba też Kambosos, ale to było takie liczenie, no też, też bym miał wątpliwości co do tego liczenia. Tak samo jak miałem wątpliwości w przypadku walki Karola Łapawy z Juszynem, tak tutaj bym miał też wątpliwości. No ale co, Kambosos twardy, rozbił, rozbił twarz Teofimo Lopeza, rozcięty chyba lewy łuk brwiowy. W trakcie walki schodził do, do narożnika, żeby, przepraszam, żeby zatamować krwawienie, także, także no tutaj tu coś czułem, że właśnie, że ten Kambosos może, może nieźle namieszać i, i tak się właśnie stało, chociaż tak jak mówię, stawiałem też na Teofimo Lopeza chyba jak, jak większość z nas i można powiedzieć, że Teofimo, yy, przepraszam, że George Kambosos yy, przyjechał, przyjechał na walkę do Lopeza będąc nikim, a wyjeżdża z tej walki będąc, będąc kimś, także tutaj no powiem szczerze, jeżeli ktoś wie coś na temat y, rewanżu tej walki, to niech napisze w komentarzu, czy, y, czy w kontrakcie był właśnie zaplanowany rewanż Teofimo Lopeza z Kambososem, no bo jeśli nie, no to tutaj obóz, obóz Lopeza będzie miał, będzie miał mały problem, tak? Bo nie sądzę, żeby Kambosos od razu chciał dać rewanż tutaj Teofimo Lopezowi. Także, także z mojej strony, no tak bym to widział. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Nie chcę tutaj być prorokiem już teraz, kto z kim powinien walczyć, bo tak jak mówię, też nie jestem pewny, czy w kontrakcie tej walki był rewanż zapisany Teofimo z, z Kambososem. Także nie chcę się wypowiadać, kto z kim powinien i kiedy walczyć. I z mojej strony to tyle. Mieliśmy piękny, piękny weekend boksu, oby więcej takich, yy, takich weekendów, oby więcej takich emocji i oby więcej takich walk. Pozdrawiam, bokserska kawa, Antkowiak Boxing Team.